Widzimy motocyklisty na G S-ie, który z tych motocykli najbardziej mu się podoba. No i oczywiście odpowiedź jest jaka?
B M W.
No i B M W. No i proste. No i dziękuję.
Cześć i czołem! Nie regulujcie odbiorników, to znowu ja, Krzysiek z Motosapiens. Jestem tutaj razem z Motovoyagerem w pięknych okolicznościach przyrody z dziewięcioma motocyklami, które właśnie testujemy. I film będzie opowiadał o tym, że tak naprawdę nas dziewięciu chłopa szuka recepty na motocykl klasyczny. Przyszło mi w udziale, i tak naprawdę jest to dla mnie wielki honor, opowiedzenie Wam o motocyklu, który pochodzi z niemieckiego Vaterlandu i nazywa się B M W R nineT. I chciałbym na, w tym miejscu właściwie podziękować e, twórcom tego motocykla, że zdecydowali się odejść od tego wyścigu zbrojeń, który tworzą sobie tam w tych Niemczech, gdzie mają telelewer, palelewer i inne Überprüfung. Ten motocykl został ogołocony z takich niesamowitych rzeczy i jest to normalnie prowadzący się motocykl, który niczym nie odbiega od innych pojazdów, które są tutaj w stawce. Ponieważ sam jestem miłośnikiem Moto Guzzi, to fajnie jest opowiadać o motocyklu, który ma tak naprawdę podobne geny, bo mamy znowu koła, które są szprychowane, ale tym razem są to opony bezdętkowe. Mamy napęd wałem, ale ten wał nie wydaje z siebie najmniejszego szelestu czy dźwięku, w przeciwieństwie do e, Moto Guzzi. I mamy cylindry, które są wysunięte w poprzek, ale nie są już takie uśmiechnięte jak w Moto Guzzi, tylko takie trochę smutniejsze.
A najfajniejszą cechą tego motocykla, żeby przejść od ogółu do szczegółu, to jest jego wygląd. Wszyscy, kiedy pojawił się ten motocykl na, na tym placu po raz pierwszy, wszyscy do niego podeszli, robili sobie na nim zdjęcia. To jest best of show w mojej opinii i najfajniejsze zdjęcia na Instagramie, które mamy, to są zdjęcia na tym właśnie motocyklu. Więc jeżeli jesteście miłośnikiem esencji wizualnej, to ten motocykl absolutnie skradnie wasze serce. serce. Dodatkowym atutem tego motocykla jest ta kartka, na której zapisałem sobie dane techniczne. I jest to silnik, który jest też odgrzewanym kotletem, ale fantastycznym, bawarskim e, wurstem, nie kotletem. I to jest tysiąc sto siedemdziesiąt centymetrów, czyli silnik, który już od dawna znacie, który generuje sto szesnaście niutonometrów, sto dziewięć koni, co daje mu tak naprawdę pierwsze miejsce w tym plebiscycie, jeżeli chodzi o pojemność, pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o moment obrotowy, o newtonometry i drugie miejsce, jeżeli chodzi o konie. I tak naprawdę, gdybyśmy rozwinęli tą kartkę i pokazałbym wam wszystkie dziewięć motocykli, to ten motocykl byłby zwycięzcą katalogowym. Ten motocykl ma największe osiągi. Niestety ma dosyć dużą wagę, bo dwieście dwadzieścia trzy kilogramy, ale to nie jest problem, bo nie szukamy motocykla super lekkiego, tylko klasycznego, więc jemu to w niczym nie przeszkadza. No trzeba za niego zostawić ponad sześćdziesiąt tysięcy, to tak grubo, i to w wersji podstawowej. Rzeczy, które są dla niego unikalne i żaden motocykl tutaj na tym placu boju tego akurat gadżetu nie ma, to jest amortyzator skrętu. I to, co zauważyłem, to jest to, że piec, który generuje tak duże osiągi, powoduje, że ten motocykl rzeczywiście y, y, dystrybuuje masę raczej w kierunku tylnego koła i to przednie koło staje się takie dosyć wiotkie, więc jeżeli przejeżdżamy w zakręcie przez jakąś kolejnę, to amortyzator skrętu sprawia dużo przyjemności i powoduje to, że nasza pralka ma mniej pracy, bo się mniej stresujemy i sygnał z mózgu do e, tak jest jakby wysyłany zdecydowanie z dużym opóźnieniem i właściwie nie ma problemu. Jeśli chodzi o esencjonalność tego motocykla, to jeżeli myślimy o motocyklu klasycznym, to nie potrzebujemy zbyt wielu gadżetów. Interesuje nas frajda z jazdy i to, jak motocykl wygląda. Ten motocykl nie pokazuje nam obrotomierza, a silnik jest bardzo liniowy w oddawaniu mocy. I rzeczywiście nie tylko ja, ale wielu motocyklistów, którzy dzisiaj jeździli tym pojazdem, łapali się na tym, że dochodzą do limitu obrotów, nie wiedząc o tym, nieświadomie. Ten motocykl właściwie nie wibruje specjalnie, nie zmienia tembru, tembru swoich gło- swojego głosu z wydechów i cały czas generuje bardzo podobną moc. To jest mega dziwne uczucie, którego nie doświadczyłem na żadnym innym motocyklu. A ten silnik chodzi trochę jak metronom. Jest pozbawiony dużej części emocji, które mają pozostałe motocykle, ale za to jest godnym zaufania kolegą z Niemiec. I jeżeli byśmy szukali motocykla, który byłby przyjacielem rodziny, któremu moglibyśmy zaufać i chcielibyśmy go używać zarówno na co dzień w miejskiej dżungli, jak i na trasie, to ten motocykl świetnie się spisze jako Taki codzienny, użytkowy motocykl. Nie ma tutaj konieczności regulowania przedniego zawieszenia, bo nie ma czym. Nie ma tu zbędnych gadżetów, bo właściwie po co się nimi stresować. Jedyną rzeczą, która w tym motocyklu mi się nie podobała i tak naprawdę dlaczego ten motocykl dla mnie nie ma znaczenia, takiego dużego, w sensie mm, miałem ogromne nadzieję, wsiadając na ten motocykl, że R nineT będzie dla mnie super motocyklem. Widząc go na ulicy zawsze się oglądałem. To jest trzeszcząco, trzeszczą karki na widok tego motocykla. Wszystkie chłopy się za nim odwracają. No niestety. Jeżeli chcecie mieć branie, to niestety głównie jest to męska część naszego społeczeństwa, więc to już zależy od was. Także dziewczyny, jeżeli chcecie mieć fajny motocykl klasyczny, to kupcie sobie R nineT, wszyscy faceci będą się za wami oglądać. Takie jest moje zdanie. Motocykl dodatkowo ma zasadniczo jedną wadę. Jest poprawny i to jest poprawny do bólu. Jest poprawny we wszystkim. Robi wszystko dobrze. Brakuje mu tego genu łobuza, brakuje mu tego genu, który jest w klasycznym motocyklu. Szukałbym jednak trochę emocji, a nie tylko narzędzia, które wykonuję, to zawsze za każdym razem tak samo i w ogóle nie ma problemu, żeby zrobić cokolwiek. Ja bym chciał, żeby to było jednak spróbujmy, sprawdźmy, zobaczmy, a może coś kichnie, a może coś prychnie, a może coś piardnie, a może jednak te wibracje jakieś się pojawią, może jakieś emocje, które są związane właśnie z tą nostalgią, z tym, że motocykle kiedyś nie były takie super kulturalne. No tego ja szukałem i tego R nineT nie ma. Natomiast jeżeli szukacie motocykla, który nie sprawia żadnego problemu, nie musicie wiedzieć, jaki jest wasz telefon do mechanika, nie musicie się stresować tym, czy macie dętki w kołach, czy musicie jakieś interwały tutaj pilnować. Tym będzie się opiekował wasz e, motocykl za was i serwis, no bo serwis B M W stoi na bardzo wysokim poziomie. To, co jest jeszcze interesujące w tym pojeździe, to jest to, że Niemcy, konstruując go, mając na myśli motocykl klasyczny, zrezygnowali z bardzo wielu funkcji. Okazuje się, że motocykl, który... Taki dobry design, w mojej opinii, to jest taki design, w którym nie można już niczego odjąć, a nie czegoś dodać. I ten motocykl jest dokładnie tak skonstruowany. Z tego motocykla właściwie niewiele rzeczy można by było odjąć. Z drugiej strony, jeżeli jesteście miłośnikiem gadżetów i chcielibyście, żeby wasz motocykl miał wszystko, to się okazuje, że w katalogu B M W możecie z niego skonstruować motocykl, jaki chcecie, bo tych akcesoriów jest aż za dużo w mojej opinii, ale jakby nie każdy ma to samo zdanie co ja, ja to szanuję. Jeżeli chodzi o prędkości autostradowe, no to wiadomo, jak jest na Nakedzie. W tym motocyklu, dzięki temu, że on ma dosyć dużą masę i to zawieszenie, które jest dopracowane w każdym mikronie i milimetrze przez, jak już wspomniałem wcześniej, miłośników klasycznej jazdy z Vaterlandu, ten motocykl radzi sobie doskonale. Wunderbar, żeby nie było. Bardzo mi się ten motocykl podoba i gdyby stać mnie było na kilka motocykli w mojej domowej stajni, to prawdopodobnie R nineT stanąłby tam głównie ze względu na estetyczne doznania. Nie ma tego genu emocjonalnego, natomiast z drugiej strony Nie każdy chce się stresować, nie każdy chce czuć tą nutę emocji, że coś dziwny dźwięk jakiś jest, że coś szarpnęło, że coś pyknęło, że coś chrupnęło. Dla mnie jest to esencja motocyklizmu. E, motocykle powinny być szorstkie, zwłaszcza klasyczne, bo tak naprawdę wywodzą się z czasów, kiedy były gaźniki, wywodzą się z czasów, kiedy nie wszystko było idealne. A ten motocykl jest właściwie idealny, jeżeli chodzi o mechanikę. Jeżeli chcecie jeździć metronomem, który cyka dokładnie za każdym razem w ten sam sposób, zakochacie się w B M W R nineT. Jeżeli jesteście miłośnikiem doznań wizualnych i możliwości e, akcesoryjnego doposażenia go właściwie w każdy gadżet, będziecie w nim zakochani. Motocykl świetnie prowadzi się w zakrętach, na autostradzie nie dość, że nie tyle, że się nie gubi, to on się tam świetnie radzi. Bardzo dobrze radzi sobie z większością nawierzchni, na którą natrafiliśmy. Natomiast zasadniczo jego waną, wadą największą jest to, że jest poprawny. Że Niemcy, tworząc swoje pojazdy, właściwie wszelakie, starają się doprowadzić do takiej doskonałości mechanicznej. Trochę jak Honda, tylko z takim bardziej kiełbasianym podejściem niż sushi. Jeżeli jesteście miłośnikiem niemieckiej technologii, to moim zdaniem powinniście zdecydować się na B M W. B M W zrobi wam dobrze. I auf Wiedersehen i widzę was w następnym filmie. Do zobaczyska. Hej!
B M W, B M W, B M W.
Yeah, B M W całkiem ciekawie się spisało. Można było spodziewać się tego po tym silniku, że będzie miał te swoje wibracje, ale to nie można uznać za jego wadę, tylko za bardziej jego cechę. Jest to motocykl bardzo charakterny, w bardzo ciekawym wydaniu. No i trzeba się do niego przyzwyczaić, trzeba, zresztą jak do każdego scramblera i, i tego typu maszyn, trzeba się przyzwyczaić tych, tych neoklasycznych mo- motocykli. Wiesz w ogóle, Wiktor, jak powinny, na ile szybkie powinny być scramblery wszelkiej maści i krwi? One powinny być tylko ciut szybsze niż widły sołtysa. Także jak mu córkę porwiesz, <laughs> to żeby cię nie trafił nimi, ale tak poza tym to, to no więcej od nich nie wymagamy.
A zawieszenie czy brak esy jest odczuwalny?
No właśnie, no tak, powiem Ci szczerze, że, że tego brakuje, że tutaj, że jak człowiek jest przyzwyczajony z B M W, innych motocykli B M W, które, które mają właśnie ten system elektronicznego regulowania tego zawieszenia tutaj i w ogóle funkcji, które E S A daje w komputerze pokładowym motocykla, no to tego tutaj w P oczywiście, że brakuje, nie?
Brakuje tego. Wygodne siedzisko czy deska? Deska.
Deska, deska, twarda deska, no.
Wszyscy się z tym zgadzamy, że niestety tutaj jest mega design, bardzo fajne wykonanie tej kanapy, ale komfortu nie ma.
Patrzcie, co tam się dzieje, patrzcie, co tam się dzieje.
Ile, panie Mirku, za takie spodenki? Pana?
Kupisz pan motor, pogadam.
Tam jest, tam jest karton, trzeba wejść na busa i przymierzyć.
Ale panie, pan mi o tysiąc złotych drożej robisz codziennie.
Słucham?
Codziennie o tysiąc złotych mi pan drożej robisz.
Bo pan się zastanawia sobie.
Ale panie, no tak nie można, to jest...
Panie, dziś jest taka cena, jutro jest inna, bo do mnie klient jedzie z Pomorza.
Jak pan traktujesz klientów?
Bierzesz pan czy nie?
Tak.
Nie no, tyle to nie.